Zdravo.
Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale S S A, kolejny mecz turniejowy na Daście dwa z Sewerynem.
No witam. Lecimy z tym.
Mam nadzieję, że to będzie lepszy mecz niż ten, który graliśmy na Mirażu. Może nie będzie to takie oczywiste w rundzie pistoletowej, bo rundy pistoletowe u mnie są koszmarne w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, ale to tam nic.
To będzie pięć... To będzie... To będzie pięćset zwycięstwo swoje.
No mam nadzieję. Bo wyczekuję go.
One mid?
A ten jubileusz warto wbić w serii gierki z ekipą niż, niż w serii solo. No nie. Wszyscy nie żyją już prawie.
Nie, jeden na midzie jest.
Wiem.
Two B.
Dobra, mam tego killa w końcu.
Już mam.
Buy new micro, please.
Oh, I will, sorry.
One is low B. Last B is low. Last B.
Mm. Nice. Good job.
Szalony typek.
Who need to buy a microphone? Me?
No, no, you. <laughs>
Ah, no, no, <laughs> I don't know. Maybe I have, maybe I have, I have a bad microphone. Okay, thank you. Take a bad Russian.
No problem.
Talk in English on this one.
Yo, my brother got, my brother got, bro.
No gościu, który to? Żółty. Punkty, punkty. Trzeba w tabeli iść w górę. O nie, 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 nie.
Short, short.
Short dead. Pięknie. Przetrwałem ataki od trzech różnych wrogów.
Ah, it's not me, it's me.
Świetnie.
Hej, nawet grałem z Van Gogiem, no rozumiesz to? To jest to.
Wiem, biłem się z nim na rozgrzewce. <laughs>
<laughs> Van Gogh.
Przy... Ten flash był taki przydatny, gościu, że przy... dzięki tobie, niebieski małpiszo, nie zginąłem.
Okay, only one B is low. It's very low on B.
Co? Ale patrz, wiedział, że idę, to musiał mi się wepchać.
On site.
No to po prostu jest... Nie, nie umie poczekać na swoją kolej. Nie myślą ci ludzie czasami w sensie, nie wiem.
Ej, ej, ej. Blue.
Sytuacja w tabeli ciężka. To na razie bardzo.
A, siedemdziesiąt osiem dostał. Na longu.
Nie no, kurczę, jaki pieczony.
Long. One long.
One on B.
Scout.
Only one on B.
Too long, too long.
Kurde, fiolet niebieski znowu mi tu przeszkadzasz.
Be quiet, orange. Be careful too long. I say on long. Take short or mid. Don't push uh, alone.
Nie wiem, czy tam był tylko jeden, czy nie. W tej grze jest nienormalny timing, nienormalny.
Let's go, plan. Let's go, let's go. Okay, two mid. Two mid going to push.
Don't time, don't time, yes.
<laughs> He killed his friends. I know.
sześć zero?
Chyba tak?
Nie, pięć jeden.
Kurde, udało się, aj.
Mm.
Be clear, be clear.
B čist, B čist.
Oho. Świetna, świetnie się tutaj zapowiada, no kapitalnie. Wiedział, ta małpa wiedziała, że ja tam jestem, no.
Aj! Kurde, drugi mnie załatwił.
All short, I think.
Be clear.
Short.
No pierdzielony, no. <sighs> Tak kocham grać tego U S P, że
Nice.
Nice blue.
Don't pick, don't pick.
normalnie...
Nah.
Tylko jednego udało się. Czyli tak naprawdę nic. Sytuacja w tabeli dalej jest dziadowska. trzy na dwa.
Nice.
Pick a skin, pick a skin.
O.
Ósma runda.
Take skin, take skin, left.
Very low mid.
Can you take short, please? Purple?
Long, long.
Aj.
Oh, damn.
Dobre to było. Dobre. <laughs>
Wow.
Bye.
Wiem, wiem, słuchajcie, wiem, że kolejny bardzo, bardzo tragiczny mecz w moim wykonaniu. Wiem o tym. pięćsetne zwycięstwo bardzo słabe. No ale to jak czasami bywam.
Ale nareszcie jest.
Zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. Może następny będzie sto razy lepszy. Do następnego odcinka.
No i cześć.
Siemano.
No i cześć.